Krowa pasła się na wzgórzu północnym.
No. W czwórkę przy jednym stole. To może oznaczać jedno. Poszliśmy do sklepu, każdy z nas wziął dwa produkty, nazwijmy to produkty, nazwijmy to, nie mogę powiedzieć oryginalne, bo wziął dwa, <laughs> wziął dwa zamienniki, nie mogę powiedzieć, że podróby.
Dwa produkty. <laughs>
I każdy wziął takie dwie pary, to chciałem powiedzieć.
Tak.
I teraz y, będziemy testować, co jest smaczniejsze, czy to, czy tamto. I to będą blind testy bez zamykania oczu. To jest najlepsze intro ever, sztawa.
Mhm.
Kochani, Kubuś tu nam pięknie nagra.
Ale to, to, to już można patrzeć?
No właśnie nie wiem.
Tak.
O ja, a ja, a ja takie oczekiwałem takiego wstępu, takiej historii, takiego czegoś,
O!
A ten rzucił kabanosy.
wiesz. Ta, a ten rzucił kabanosy
Dobrze,
To jest
jak...
poczekajcie, poczekajcie.
męski odcinek.
Przepraszam, no często gościcie znajomych na różnych wieczorkach tematycznych czy coś.
O.
No i wjeżdżają kabanosy, tak? Proszę, to są kabanosy.
Czyli coś, z czego robi się koreczki.
<laughs> Ale ja już widzę tutaj.
Porównujemy wieprzowe z wołowymi, czy co?
Nie mogę wam powiedzieć, wy macie wybrać lepsze. Ja nie jestem fanem tego.
Ja chyba nawet znam markę tego.
Takie cienkie?
Ty, ale dobrze powiedziałeś.
No.
Ciekawe, czy nie jest tylko jedna marka takich cienkich.
Po smaku już samym, takim specyficznym, uważam, że to jest marka Tarczyński.
Na razie nie mogę powiedzieć.
Ale ten drugi dziwnie pachnie.
Dobre, wieprzowe, tradycyjne, ale nie
Ej!
Tyle.
są jeszcze z górnej jakiej półki, można powiedzieć.
No ale dziwnie pachnie, no.
Pana to, patrz.
Suchy.
No.
O Jezu, to pokaż na talerzu.
Kiedyś kupowało się takie...
Ty patrz, z tego wylatuje jakaś mąka.
Ej, dramat.
Kiedyś kupowało się takie te, no, orężady w takich rurkach, nie? <laughs>
Wiem, które.
Ty patrzcie to.
Ja, kurwa.
Ale dramat.
Dramat niedobry, nie?
O Boże.
Veggie.
Veggie?
Tak!
Tak.
To to jest veggie?
Czyli to nam nie pasuje w głowie z kabal...
Tak.
Ale to jest obleśne.
No!
Głosujemy?
Tak!
No, no nie no, nie no, lewo.
Lewo, prawo, no. Dobra.
Tarczyński.
Tarczyńskie.
Tarczyński, no.
Zgadł. Olewnik.
Kabanosy roślinne.
Roślinne.
O,
Słuchajcie, chciałem
O.
Chryste, panie.
y, zrobić ślepy test tego, czy może, wiesz, czy może nam podejdzie, nie?
Ej, super, bardzo dobry.
A wiecie, co jest na pierwszym miejscu?
Kasza.
Nie.
Proszek do, proszek do prania?
Ryż.
Teksturat grochowy. Smak grochowy bym zrozumiał. Pulpa grochowa. Pire grochowe.
A to jest ta osłonka?
Teksturat, błonnik grochowy, skrobia kukurydziana, stabilizator, aromaty, glukoza, sól, przyprawy, przeciwutleniacz solu, warzywa suszone, cebula, marchew w Polsce, mielniane, pestki dyni, ekstrakt przypraw, cukier, burak czerwony, zioła.
Ja nigdy nie rozumiałem tej jednej rzeczy.
Pierdolę.
Czemu to się nazywa kabanosy? Czemu jak ma coś być veggie, tam wege, czy jakie tam, to jest y, upodobniane do
Wege.
Primoż.
czegoś mięsnego?
We Francji...
Czemu to się nazywa pałeczki roślinne na przykład?
We Francji już tego zakazali.
No.
Jest zakaz robienia takich akcji.
Tak? No i bardzo dobrze, czyli ktoś to pomyślał, nie?
No nie, no bo to, to... Nie, eee, tak.
Wygrywa to, nie?
O.
O!
O, Pringlesy!
No, no tak.
Poczekajcie, zrobię to inaczej.
Nie.
Ty, ale to tak samo wygląda, te są mniejsze.
Tak samo wyglądają, te są mniejsze. Czyli nie wyglądają tak samo.
O! Znowu idziemy tą logiką, co żeśmy zauważyli w poprzednim odcinku, że jak coś jest mniejsze, to znaczy, że jakby stanowi pierwowzór, jakby, pod który ktoś
No właśnie. Yy...
Zrobił większe.
próbował.
No.
Więcej przypraw.
Oczywiście, żebyście widzieli, dwie są o tym samym smaku, nie?
Ale te więcej przypraw mają.
Ty, no co to za smak, panowie?
Kurde.
Mm, mieszanka przypraw.
Jakiś be bekon z bekonem.
Serowo coś? Serowo coś.
Oregano jakieś. Pizza.
Nie, no wszystko tam siedzi, nie?
A ty jak już rączka, to od razu trzy, nie?
Smaczne. <laughs> No.
To są dużo słodsze.
Ty, ale tu pachnie przyprawa, nie?
Ten pachnie, no.
Tak, no.
A tutaj nie.
Te są...
Te są dla mnie bardziej ordynarne, takie za twarde aż.
Oho.
Zobaczcie na to. Tutaj widać, że jest grubsza pulpa użyta do zrobienia go, do wytłoczenia, a tutaj znacznie e, taka bardziej zmielona jest, nie? I przez to ten chips jest troszeczkę inny w odczuciu, nie?
Płaski taki.
Nie w płacki, <laughs> bo on jest wygięty. <laughs> Jest grubszy, taki zbrylony bardziej, nie?
Mm.
Dlatego tak Sztaba mówi, że ten jest taki chrupki, a ten tak stawia opór.
Tak.
Ale żeby coś było coś na łeb, to nie.
Tak, jak ktoś chce remis, to podnosi dwie łapy, nie?
No, no bo to...
Lewa, prawa.
Kurde, no.
Trzy, cztery.
Dla mnie lewa, no lepiej.
Wow.
I jest większy i więcej nabierze dipa.
Dobra, poczekajcie, poczekajcie. Lewa, prawa, czyli remis, wy remis, czyli zostaje
Czyli za czym ty byłeś?
No za tym.
remis. Dobra.
Ty byłeś za tym? Bo ja myślałem, że...
No tak.
Zgadujcie smak, zgadujcie, zgadujcie.
Ty dałeś prawą?
No właśnie...
Ja dałem prawą, kochani.
No, paprykowe.
Nie wierzę.
Papryka,
To bym nie powiedział, że to są paprykowe.
Co ty w życiu?
Sama papryka.
W życiu!
Pringlesy!
To są Pringlesy?
Pringlesy, a to są Big Snacki paprykowe.
Big Snacki.
O kurde.
Ej, w życiu bym nie powiedział, że to jest papryka.
Szczerze, czuję się zaskoczony, bo bym powiedział, że to nie jest oryginał. Nie, że to nie jest Pringles.
Tak?
Nie, nie.
Super.
Bo po pierwsze były większe i znowu to mnie oszukały.
Aha, że no.
Pamiętacie, że mówiliśmy, że większe to niby podróby robią?
Nie, nie, ej, róbmy tak.
Ja wiem, wiem, że...
Odcinajmy już te nasze wzrokowe, bo nie powinniśmy ich widzieć.
Ja... Ja czaję, czaję, nie? Tylko że tak jakby już widzisz, że to nie jest reguła, nie?
Tak.
Jednak, nie? Bo myślałem, że może jakaś taka reguła, dlatego zadałem pytanie takie w zeszłym odcinku, a okazało się, że no...
No inaczej, mi i tak bardziej smakowały Pringlesy, mimo że bym powiedział, że to jest smak serowy, a nie paprykowy.
No.
Cena dużo niższa tam. Nie warto dopłacać do
Nie ma, nie.
Nie ma co.
Ja, yy, zasada jest prosta w naszym yy, formacie. Jeżeli jest remis, a był jeden jeden i wy remis,
To tańszy
To wygrywam.
to zostaje tańszy zamiennik.
produkt.
Co nie zmienia faktu, że koło papryki to, to nawet nie stoi. Zaschło w, w buzi, więc y, może czas na jakiś napitek.
O!
O!
To od razu przyniosę, bo chociaż jest po weekendzie.
Yy.
Napitek to alkoholowy. Nie gadaj. To jest woda gazowana.
Chyba tak położyłem. No dobra, tak położyłem.
Ale co, sprawdzamy tą wodę Evian z lodowca plus woda z kranu? Na zimę.
Jeden z popularnych napojów y, dostępnych
Czuję szprytę.
Tak?
w, w, w marketach.
Ta dla mnie lewa ma bardziej chemiczny posmak.
O kurde, balans.
Prawa głębiej cytryną.
No.
Nie chcę się wami sugerować, ale na razie prawa wchodzi.
Ale lewa niedobra.
Ej, no, zapach jest taki yy, aspartanowy, nie wiem jak to powiedzieć, taki...
Ty.
Nie, oba dla mnie mają chemiczne zapachy.
No.
Nie, nie, że, bo ja wiem, że to jest cytryna, ale to nie pachnie jak prawdziwa cytryna, ale wybierając między tymi, to prawy lepszy.
Ten zostawia dłuższy posmak chemiczny.
Prawy wchodzi pierwszą nutą wodą, według mnie, i dopiero później wjeżdża chemia cytrynowa.
Tak, ale ona nie jest taka nachalna jak przy, przy lewym.
Prawy to jest Sprite na sto procent.
Nie ma takiego. Nie, naprawdę.
Nie.
Bijcie się!
Nie!
Bijcie się!
<laughs> Naprawdę, ja uważam, że właśnie to jest drugie, ale nie, nie jestem w stanie powiedzieć, co to jest. Ale tu wiem, że to jest Sprite.
Trzy, cztery.
No ja prawą biorę.
No dobrze, Primoż, co było w prawej?
W prawej był Sprite.
Co ty
A, to dobrze.
A co było w lewej?
mówisz?
A w lewej?
Seven Up.
Ej, no niemożliwe, taka różnica?
Czyli odwieczna walka koncernów Pepsi z Coca-Colą.
Tak.
Jeszcze bym tylko sięgnął po Zbyszko czy cytryny w tym zestawieniu, żeby porównać, czy w ogóle podjeżdża.
Ale to... Zbyszkowi moim zdaniem jest bliżej tutaj.
Ale czekaj, czekaj. Wygrał Sprite u nas, tak?
Tak.
No to trzeba Zbyszko porównać do Sprite'a.
Aha.
A nie do Seven Upa.
Ta, no, Zbyszko do Sprite'a.
Tak.
Słuchajcie, drugie wprowadzenie, czyli produkt śniadaniowy.
Płatki!
Może nie u wszystkich.
Nie, jak płatki przecież?
Może nie u wszystkich, ale u części na pewno. Który tak naprawdę konsumuje się i ponoć po nim oczy dostają lepszego odżywienia.
Dobrze, powiedz. Czy sera? Pieką.
Marchewka?
Co?
Już, już możemy?
To jest tylko...
Oczy dostają lepszego odżywienia?
No, mówi się, że
O!
Sucha bułka?
Chleb?
yy, na ten, mówi się, że na wzrok poprawia, jak się, jak się je
To Le Français.
Bułka poprawia wzrok.
masło. Będziesz jadł dużo masła, no to będziesz miał lepszy wzrok, tak?
Ty. Ale różnica. Ej, ale wiecie co? Ten wygląda na oryginalny, a ten wygląda na taki bardziej mild, taki y, kremowy.
O, po, pozwólcie, że, że ja mój tutaj ułożę.
Czym jest mil?
Kroiłem yy, podobnej wielkości.
Dobra. Słuchajcie, ułóżcie tak samo. Każdy bierze ten jasny na prawo, ciemny na lewo.
Poczekaj, czekaj, już, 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 już.
Bo będziemy o innych mówić.
No dobra, jem najpierw prawy.
No nie, no prawe nie ma smaku.
Nie no, czekajcie.
Prawe to jest po prostu plastelina śliska.
Margaryna.
O nie, jakie niedobre po prawej.
Ale to jest takie śliskie coś.
A masz.
Czekaj, ale jaki ty zrobiłeś test w takim razie?
Nie.
Co ty mogłeś porównać? Masło, jego zamiennik bez mleka, czy co?
Margarynę mógł wziąć.
No tak.
A, masło i margarynę! Zajebiste.
Ale na chlebie się zaciera różnica.
Zobaczcie, jak inaczej się y, roztapiają, jak są trochę ciepła nabiorą. To się robi już miękkie, a te żółte jest nadal wciąż twarde. Trzy, cztery. Wy wszyscy lewe.
O wiem, dałem lewe.
Ja uważam, że lewe było smaczniejsze, ale na bułce ser żółty na to, szynka na to i...
No, śniadanie, no kanapka.
Zna to?
I, i zagina się, ale, ale też czasem lubicie sobie na przykład rogalika zjeść z masełkiem, nie? I wtedy czuć taką esencję tego masła, bo ten rogal tak jakby mm, rozpuszcza się, pieścicie, a...
Ale jedna rzecz, w ogóle to jakby nie macie, nie macie takiego poczucia, że to dalej jest dalekie od masła, takiego wiesz, śmietankowego?
A! Ty. O tym nie pomyślałem. Wiesz co ja sobie pomyślałem?
Nie? Że nie wyczuwać zawsze?
Moja pierwsza myśl, że obydwa to są takie smarobidła bez smaku.
Właśnie, takie bez smaku.
Masło, no. Osełko.
Osełka?
Ale to jest takie turbo, no.
Osełka powinna być wypierdzielona w kosmos.
Miks.
Ale z miksu tłuszczowego.
Miks tłuszczowy.
Oszukana osełka.
A, czyli, aha.
No i tu jest największe zaskoczenie.
Tak.
Ale tak czy siak, wydaje mi się, nawet to masło osełkowe mleczne nie miało posmaku śmietany.
Słabo.
Jakaś inna firma robi taką osełkę, że mógłbym ją lizać po prostu ciągle.
Tak, że samo mógł mieć, nie?
Tak, samo, nie? No.
Nie, to jest bezsmakowe, to jest tak, że ja na dwie ręce
Kostkę.
Może jest
zagłosowałem.
Więc mimo, że wygrało, to nie robi jednak takiej
oszukana, ale się nie przyznaje.
Nie robi roboty, no.
roboty, nie?
Trochę wybraliśmy z, nie, z produktów bez smaku.
E, dobrze, to teraz ja, moi kochani. Z racji tego, że Przemek nam dał trochę tłuszczyku, no to ja teraz dorzucę coś słodkiego.
Chardon.
Ale wali mocno piwskiem.
Ale tak, takim z beczki świeżo nalanym.
Pyk. Spróbujcie i porównajcie po prostu.
Czekaj, które próbujecie? Czy to jest obojętne?
Pierw lewe spróbujmy.
Lewe.
No.
Pszeniczny to to na pewno nie jest.
Znaczy, dla mnie to najlepsze, wiecie, jakie otwarte, nie?
O kurde.
<laughs>
<laughs> Także...
Tak. No piwo.
Krzychu, to drugie ma jakiś posmak jakiegoś owoca albo nie wiem czego, nie?
Ale, ale nie widzicie, że nawet kolor jest yy, bledszy?
No jest inny. Nie, no, to, to jest, to drugie jest smakowy radlerek, coś takiego. To jest dla mnie lepsze.
I w smaku jest lepsze, nie?
Szczerze? Też, no.
Smak jest po prostu zdecydowanie lepszy.
Jest.
Nie, nie, słuchajcie, różnica jest ogromna, więc mi się wydaje, że Tu bez dyskusji, to jest taki po prostu piwko, a to jest taki letni, letnie piwko.
Mhm. Bardziej takie łagodne, łagodne, takie orzeźwiające, letnie.
Cytrynowe coś. Tak. I zacząłem się stresować, że właśnie Krzychu dał nam piwo i piwo smakowe.
No ale no to, no to nie może być, co to
A to...
Nie, smakowe aż
za porównanie jest?
Dałeś piwo i piwo?
nie, bo...
Nie, dałem wam z jednego koncernu te same. Powiem.
Podnosimy, co bardziej smakowało. Trzy, cztery. No.
Jedno jest po prostu zero, a drugie jest alkoholowe.
No da.
No i
Tak.
To które bezalkoholowe?
Taki bąbelek.
po lewej stronie, po
No ale...
Jak znam życie, to jak pipka wziąłem to.
lewej stronie.
Nie?
Eee, to tylko ja wziąłem prawdziwe!
Ale wszyscy.
<laughs>
Ale dlaczego uważasz, że prawdziwe?
No.
Czujesz się lepszym mężczyzną, bo pijesz alkohol? Rzeczywiście oni tu dobrze pisali. Orzeźwiający lager. I to jest orzeźwiające piwo. My to wybraliśmy, bo to nie jest tak, że było podobne i się zastanawialiśmy, tylko to było dużo lżejsze, dużo bardziej
Tego... Tak, dużo
Tak.
orzeźwiające,
lżejsze, no.
Smaczniejsze.
cytrusowe i my stwierdziliśmy, że to jest lepsze niż takie standardowe piwo, nie?
Tak.
Sprzątam i idę po teraz prawdziwe słodycze. Chciałbym, żebyście nie patrzyli na etykiety, dobra? Możecie sięgnąć po prostu do tego, ale nie patrzcie na co, co do buzi wkładacie.
Nie patrzeć. Dobra. Dobra.
Mhm.
Number one, lewa.
Lewo, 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 Sebastian.
To to z nadzieniem czekolady, ja lubię.
Te, Pawełki.
To jest tak niszowy u mnie produkt, którego w ogóle nie jem, że nawet nie jestem w stanie rozpoznać, co to jest.
Cholera, dwa są dobre.
Nie?
Ale prawy alkoholowy, ja p***dolę.
No, i cukrowy.
Prawy, jak byłby dwa razy mocniejszy. Potrzymaj, nie miałeś prawego jeszcze?
I teraz mam.
Nie wiem.
Jak go potrzymasz w ryju, to masz chuch alkoholowy.
Dwa razy grubszą czekoladę ma.
Tak, mhm. I jak ją naciskasz...
Bardziej deserową, ale bardzo podobne skubańce.
Podobne dla mnie. Dla mnie lewa jest bardziej mleczna, delikatniejsza i ten wyczuwalny, tak jak mówicie, likier jest słabszy. A tu jest taka...
To jakby nie było dla dzieci, jakby żar baryłkę.
Tak, to jest, to jest taka męska wersja, wiesz, właśnie.
Jakby żar baryłkę, nie?
Mm.
Dobrze.
Inne, to są inne słodycze. Głosowanie.
A tu?
Trzy, cztery.
Prawy, dla mnie prawy rządzi.
Dla mnie lewy.
Lewy.
No nie!
Lewy wygrywa.
Jest.
Lewy.
Nie, teraz już się z wami totalnie nie zgodzę.
Bo co, bo alkohol?
Jak puściłem...
Ten jest Wawela. Powiem wam szczerze, że pierwszy raz go w życiu widziałem.
Ty, rzeczywiście. A jak się nazywa?
Yy...
Adwokat.
Adwokat.
To się nazywa mini czekolada mleczna. To jest batonik.
Tak.
Yy.
Ale to jest też deserowy czy mleczny?
A.
W ciemnej czekoladzie.
No właśnie!
Tak.
Mm.
O, panowie, szala się, szala się przerała po przeczytaniu.
Dlatego mówię.
Uwaga, w nawiasie z dodatkiem alkoholu.
To jest mleczna, no.
O!
O!
Zawiera alkohol dwa przecinek cztery procent!
Ja pierdzielę! Dlatego ja tak się czuję bardziej niż po tym dygnięty.
Ty, ale ja mówię, a ja mówię, że tu jest chuch, jak to trzymasz w ryju.
Mówię, baryłki!
No, no widzisz.
Ej, dwa Pawełki?
E, klasycznie, panie władzo, dziesięć Pawełków.
Stary, challenge, kochani, challenge, challenge.
No.
Znajdujemy alkomat sztaba dwa przecinek cztery.
Tak.
Mamy, ale z, gdzieś jest.
No, czyli znajdujemy.
A, no tak.
<laughs>
<laughs> Mamy, ale gdzieś jest.
I są y, Pawełki, bierz Pawełki, bo dwa przecinek cztery procent.
A ja akurat Pawełki lubię. Czekaj, czekaj, stój! A ten ma jeden przecinek trzy procent spirytu. Też ma
Słodkie.
Ten też ma jest!
alkohol. Dwa alkohole!
Cieszę się.
Starzejemy się. Panowie, to pokazuje, to pokazuje.
Wy się starzejecie!
W ogóle, w ogóle, wiecie co, może ten ostatni zestaw osełka.
To wy się starzejecie!
Ale jesteśmy młodzi, dobrze, mamy szprytę.
Ty, ty, ale patrz, prawie imprezowo.
No właśnie.
Kabanosy, chipsy, sprajtka, alko al alkohol.
Tak, rzeczywiście. No dobra.
O, super, cieszę się bardzo.
To chowamy.
Uwaga, nie patrzeć się, idzie na lewą rękę.
Nie. I mamy nie patrzeć.
Pamiętajcie, lewa ręka.
O cholera.
Lewa ręka.
No.
No, no widzę, że...
Czyli tak od dorosłości do...
Nie, zaj zajebiście, nie?
<laughs> Wracamy.
Jak nasza młoda publika zobaczy nasz zestaw, że braliśmy sobie mleko, nie?
Lewa ręka.
Po tym wszystkim.
Kurwa.
Słuchajcie, jak wy wybieracie...
Jak masz jeszcze herbatniki do tego, to ja kończę.
Jak wy wybieracie piwo zero i batonika, który ma mniej alkoholu, to teraz pijcie mleko.
Ja mam kurwa z robakami.
Może krowa suta nie umyła.
Jaką ci, kurwa.
Uwaga, Krzychu na prawą rękę.
Tak. U. <laughs> Ja z lodem dostałem.
Tak jak e, jest ta historia z tym mieczem, co trzeba wyciągnąć, tak?
No, tak, a, tak, a szczerze, ja to znam, bo przysięgam, już próbowałem to trzy razy też wyciągnąć.
Tylko prawdziwy rycerz może wyciągnąć. Ja nie mogłem tego wyciągnąć z tego.
Może językiem.
Nie pier...
Ale dobra, może ty, prawdziwy rycerz tylko może.
Nie umiem tego wyciągnąć.
Weź spróbuj.
Bardzo dobre.
Jakie mleko jest dobre!
Smakuje mi w turbo.
Krowa pasła się na wzgórzu północnym.
No.
I spadła.
Ty, ale gdyby ta śmieta, gdyby ta osełka miała chociaż trzy
No bo
A...
procent tej
tak.
Ty po, polejmy ją mlekiem.
mleczności, to by była najlepsza na świecie. No właśnie.
No.
<laughs>
Ale słodkie!
dwa procent jest. No, bardzo słodkie.
Jakie to jest? trzy dwa? trzy dwa. dwa procent.
No nie mogę wam powiedzieć.
To jest dwa procent.
Co, co, co za...
Kurde.
dwa procent.
Ale wali! Jakby cukrem walnęli, ale ty, ty...
Ale fajne. Takie jakbyś troszeczkę
Nie.
Jakbyś pos... A nie troszeczkę, Primoż.
cukru dołożył do tego.
To do...
Łyżeczkę.
Z bułką na miękko bym to wypił po prawej.
Jest delikatne, trochę wodniste.
Mhm.
Takie na dwa procent, może trzy, no nie te, te półtora, no nie wiem, normalne.
Tak. Wydaje mi się, że dwa. dwa procent dobre mleko.
No dwa procent. A to, jestem
Kurde, no.
No.
pewien, że to zaciekawi dzieci o wiele bardziej niż
Ciekawe.
Mhm.
normalne.
O tak.
To jest pewne.
Na dwieście procent.
No.
To jest pewne. No to jest słodkie. Masz mleko z laktozą i bez laktozy.
No?
I wbrew wszystkim, bez laktozy jest to słodkie, bo jest zastąpione normalnym cukrem.
Które jest bez? Co ty żeś wywód tutaj dał jakiś?
Czekaj, <laughs> ja, ja, ja też trochę nie zrozumiałem.
Ja nie rozumiem. Że bez laktozy jest słodsze?
Tak.
Dobra, inaczej.
Ale dobrze, żeby Krzychu zrozumiał, powiem prosto. To jest bez cukru, dlatego jest słodsze. <laughs>
Rozumiesz?
Trzy, cztery.
Ale numer
E, pan Klamer ma rację, ponieważ po lewej stronie, kochani, mieliśmy mleko łaciate trzy dwa, po prawej także łaciate bez laktozy trzy
trzy dwa.
Ale trzy, dwa bym nie powiedział, nie?
dwa.
Też bym nie powiedział, że też dwa.
I to jest ciekawe, ile twoje ma cukru? Tym, węglowodany w tym cukry masz w tabelce. Ile twoje ma?
cztery siedem.
Moje też ma cztery siedem.
Ej, ale, ale widać, że ten jest dosypywany inaczej, nie?
Kurde, banan, czemu to jest słodsze?
Tak, no bo jest słodki.
No ale mi bardziej smakuje, nie? No do płatków, kurde, idealnie.
A czy nie, no inaczej, no jest słodkie, ale to jest takie, wydaje mi się, że zdrowsze po lewej. Wiecie, o co chodzi, że tak...
Obydwa są U T H, to U H T, to, to nie są jakieś tam niesamowite zdrowe.
No to jest słodsze, to, to jest ten, nie?
Ale, ale te jak mam wrażenie jakby trochę poddawane jakimś procesom, bo zobaczcie, to jest tak na proszku. Dzięki unikalnej technologii więcej bieli w kropli.
Ja, ja
Nie!
Reklama proszku do prania!
do prania!
Nie!
No Hajzer, no, no Hajzer będzie musiał chyba.
Najgorzej! Ty najgorzej, nagrywaj to!
Ja ja przytrzymam, puść, puść.
No ja pierdzielę.
Nie, muszę to poczytać. No najgorzej.
Tutaj fajnie patrz, natura, zielony listek i w ogóle, a tam ci mówią, że nowa
Tak, no.
Ej!
technologia.
Uwaga! Wyprodukowaliśmy białe mleko!
Mamy to!
Woohoo! <laughs> Z łaciatego to w P R to wy nie umiecie.
Ty, a jeszcze nawet hasło blisko natury? To ka-
A nie, bo to opakowanie blisko natury.
No tak, a tu też jest to samo, dobra. Ale powiem wam szczerze, ej.
Krzychu wyciągnął!
Patrz, wyłączył!
Krzychu wyciągnął!
Jest!
Yeah!
Ej, Iga, Iga, nie uwierzysz, no mieliśmy taką szklankę w biurze, nikt nie mógł wyciągnąć i ja wyciągnąłem,
Nikt nie poradził.
I ja myślę...
jesteś ze mnie dumna. Kochani, tu nie ma lepsze, gorsze, nie ma taniej, drożej, to musi zostać tak. Bo jest remis.
Tak, bo jest remis, no.
Znaczy, to bez laktozy jest droższe trochę.
No, remis tak, no. Tak?
Ale to nie jest dwa złote droższe.
A bo, bo, bo cukier dorzucili, bo musieli zrekompensować.
Do mleka, czyli drugi produkt, który jest
O, a ja już wypiłem.
Ej, a...
połączony. To też lewa, lewa strona teraz idzie.
A ja już się tak na wpier...
Najpierw y, prób, próbka na sucho, zaraz y, dru, druga partia.
No, te też nie mają cukru.
Ale papier!
Jezu, weź dużo, te smakują jak moje dzieciństwo.
No.
Ej, nie dla mnie...
One smakują mi stołówką w szkole.
Be, no, bezsmakowe dla mnie.
To jest z prawej.
Nie. To są takie, które wróciły z wakacji i się dobrze bawiły.
Tak, tak, no.
A te są takie, które pojechały nad polskie morze i niestety
Opaliły się.
I cały czas lało, no.
Nie trafiły w pogodę.
natrafiły, ta,
W
Widziałem pogodę, no.
natrafiły na... <laughs>
Te bez smaku dałem do mleka ze słodyczą.
No nie, właśnie, dlatego wziąłem oryginalnego.
Um.
Cofam wszystko, co powiedziałem o mleku. Z płatkami to te mleko rozwala.
Które? Słodkie?
Hmm?
Bez, znaczy bez, bez laktozy.
No ja właśnie wlałem sobie teraz bez laktozy.
No. Ale one wchodzi z płatkami.
Te jasne szybciej robią się miękkie, a te po lewej dłużej trzymają chrupkość w mleku.
Mhm. Trzy.
Cztery.
Ry.
Cztery. No.
Dla mnie remisowo.
Ma więcej aromatu, jest bardziej podpalane, głębszy aromat.
No. Tak, tak.
Nie, dobra.
To, to ciągnie na końcu kukurydzą.
Tu mamy oryginał, a tutaj mamy...
O!
Czemu ustawiłeś etykietę?
Nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego tak ustawiłem, nie mam pojęcia, źle to ustawiłem.
Jesteś nieprofesjonalny.
No inaczej, różnica w cenie jest duża.
No zapewne w wadze też.
Co lepiej brzmi, gryz kukurydziany czy łamane ziarno kukurydzy?
No. Łamane ziarno kukurydzy.
O no.
To jest tu napisane łamane ziarno kukurydzy.
A może to to samo?
A może być, te, tego nie wiem.
<laughs>
<laughs> E, podsumowanie dzisiejszego odcinka.
Ale czekaj, który wygrywa?
Wygrywa,
No
No, było więcej
wygrywa.
ten, dobrze, no to,
głosu na lewy.
Tak.
no to, to czekaj, bo żeśmy zasłonili, no Łaciaty wygrał, zabierać to trzy dwa.
Tak. Dobra.
No nie, remis.
A, to remis był, sorry.
Czego mogliście się dowiedzieć po dzisiejszym odcinku? Że jak nie ma e, cukru mlecznego, to to mleko będzie słodsze, fajniejsze do płatków. Z tym się wszyscy zgadzamy.
Aha.
Tak.
Tak.
Że te konfleksy mają większy smak, że więcej alkoholu nie oznacza lepiej, co potwierdzają leszcze, którzy piją piwo bezalkoholowe.
Zero.
Że osełka to jest jakieś gówno bez smaku, że szpritę pachnie cytrynową chemią, że chipsy paprykowe smakują jak bekon i
Nie smakują.
I ser, i ser.
kebab i że kabanosy zrobione z
To kabanosy.
To muszą być, no.
pulpy z grochu wyrzućcie do kosza po prostu, no.
<laughs>
To takie podsumowanie pięć sposobów na bawi uszy, no. Trzymajcie się, oglądajcie poprzednie odcinki.
No i piszcie w komentarzach, jakie chcecie produkty, żebyśmy
A, tak.
Porównania, no.
przetestowali.
Jakie pary, jakie pary nie muszą być tylko oryginał versus podróba, bo tak to odbieracie. Może być cola versus Pepsi, to też jest ciekawe.
O, pa!
Winiary kontra Kieleckie.